Ktoś z was chce iść na wschód od tego miejsca. Proszę bardzo, kto wyznaczy wschodni kierunek. Popatrzcie. Popatrzcie. A2, A2, też źle. Też źle.
Słuchajcie, powiedzcie mi, czy lubicie chodzić do szkoły?
Tak.
A dlaczego? Znaczy, co wam się tak w tej szkole podoba?
Że można się uczyć, możemy się czegoś nowego dowiedzieć.
A wy?
Spotykać się z koleżankami również.
I nie ma nikogo, kto nie lubi szkoły? Wszyscy lubicie szkołę? Ani jednej osoby nie ma, która nie lubi? To mnie zaskoczyliście, bo ja w waszym wieku nie lubiłam bardzo do szkoły chodzić. A powiedzcie mi, nie wolelibyście chodzić na przykład do przedszkola?
Nie. Nie. Nie.
No ale słuchajcie, w przedszkole można. Można? A czemu?
Bo jest fajnie, ale w szkole się można czegoś dowiedzieć, nauczyć różnych ciekawostek, ale przedszkole jest bardziej takie zabawy, dziecinne. Mhm.
Czyli tu czujecie się bardziej dorośli, tak? Czy chciałabyś być nauczycielką?
Nie.
A dlaczego? A wy?
Ja chciałbym, bo bym mógł innych tych.
Innych uczyć?
Tak.
A wy chcielibyście być nauczycielami?
Tak, ja bym chciała być nauczycielką od WF-u.
A dlaczego akurat od WF-u?
No bo lubię sport bardzo.
A uprawiasz jakąś dyscyplinę?
Nieraz jestem na stadionie i nieraz coś biegam.
A macie SKS-y?
Ja tak.
Ty chodzisz na SKS-y? I biegasz?
Tak.
Bo bym chciał przekazywać swoją wiedzę innym i po prostu chciałbym nauczyć wszystkich moich doświadczeń życiowych. I po prostu lubię szkołę, dlatego że jest fajna i można się dowiedzieć czegoś.
W której klasie jesteś?
4A.
Nie chciałbym być nauczycielem, dlatego miałbym dla siebie mniej czasu. Zawsze musiałbym w domu przygotowywać jakieś ćwiczenia lub zadania, jakieś sprawdzian lub coś takiego. Nie chciałbym być...
Czy to jest trudny zawód?
Myślę, że tak. Jest to trudny zawód, dlatego że trzeba bardzo dużo czasu poświęcić na przykład nad jednym dzieckiem, które po prostu słabiej się uczy, trudniej zapamiętuje rzeczy takie na przykład jak albo tabliczka mnożenia, albo z geografii zbytnio nie zapamiętuje rzeczy lub z historii, lub z
Lepiej albo słabiej się uczy, tak? Tabliczka mnożenia. Dziękuję. Sytuacja w szkolnictwie przy końcu roku.
Cóż, rok szkolny rozpoczęliśmy normalnie. W 23 szkołach ośmioklasowych w naszym rejonie, w 10 niżej zorganizowanych. Uczy się około 7 tysięcy dzieci, 520 nauczycieli pracuje. Co trzeba powiedzieć o finansach? Brakuje pieniędzy właściwie na wszystko. Obecnie jesteśmy w trudnej sytuacji, szkoły są zadłużone. Niemniej jednak jakoś sobie radzimy i myślę, że do końca roku państwo znajdzie środki w budżecie państwa, żeby te wszystkie długi, które oświata obecnie ma, zostały jakoś załatwione, ponieważ wszyscy wiedzą, że od 1 stycznia przekazujemy szkoły podstawowe w prowadzenie gminom.
Jak pan widzi w takim razie sytuację szkół w związku z tą nową sytuacją?
No więc wydaje mi się tak, że przede wszystkim cała sprawa zadłużenia musi być rozwiązana wcześniej i załatwiona przez państwo. Potrzebna jest chyba oddzielna ustawa budżetowa, która ten deficyt zredukuje. Natomiast przejęcie szkół przez gminy uważam za dobrą sprawę. Gminy poradzą sobie ze szkołami. My mamy tutaj wiele spostrzeżeń takich, które świadczą o tym, że właściwe jest podejście wszystkich zarządów, rad do sprawy oświaty. Oświata na naszym terenie, tutaj ziemi bytowskiej, może tylko zyskać po przejęciu przez gminy. Mamy dowody w inwestycjach, w tym, że już gminy częściowo pomagają nam w remontach. W tym roku szkolnym sporo zarządów i rad gmin przeznaczyło środki na godziny dydaktyczne, na zajęcia, które musieliśmy redukować z racji wycięcia ich w budżecie, ale te zajęcia będą prowadzone, tu chodzi o zajęcia pozalekcyjne, z pieniędzy już gmin. I to wielu...
Czyli ta nowa sytuacja szkołom może tylko pomóc.
Myślę, że tak. Ja jestem dobrej myśli.
Co pan życzy nauczycielom w przededniu święta?
Tak, zbliża się Dzień Edukacji. To jest taki dzień, w którym nie powinno nam zabraknąć pewnej refleksji nad zawodem nauczyciela. Trudny zawód, zawód, który należy zaliczyć do tej grupy zawodów, w których właściwie mówić trzeba o powołaniu. Jest to praca z innym człowiekiem, trudna praca. Myślę, że na razie nie dość godziwie opłacana, ale ja jestem dobrej myśli. Myślę, że będzie lepiej, jest ku temu czas i wszystko idzie chyba w dobrym kierunku. Chciałbym życzyć nauczycielom przede wszystkim wytrwania, dużo sukcesów w pracy zawodowej, za satysfakcji z tej pracy, zadowolenia, no a na co dzień uśmiechu wobec dzieci, radości w życiu osobistym, zdrowia, szczęścia i pomyślności.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Nic nie życzycie nauczycielom?
Zdrowia też, żeby nie chorował, żeby nie było zastępstw.
A nie tego, żeby zawsze miał dobry humor?
Tego też.
Żeby nie robił klasówek.
Nie. No, zależy, kto lubi klasówki.
Żeby mniej zadawali do domu.
Też.
Tak. Tego na pewno.
No ale coś od ciebie, czego jeszcze byście życzyli? Dziewczynki, co?
Ja bym życzyła zdrowia, żeby się nie gniewali tyle na uczniów, żeby wstawiali oceny.
No, nie mieli zmartwień.
Cierpliwość do uczenia takich dzieci, które mniej zapamiętują w dłuższym czasie.
No, a wy się tak chowacie. No powiedzcie coś. No czego nie życzycie nauczycielom?
No, żeby przede wszystkim dużo zdrowia mieli.
Słuchajcie, a lubicie nauczycieli?
Tak. Wszystkim nauczycielom z Bytowa życzymy szczęścia, pomyślności.
I żeby byli zawsze weseli, i żeby nie stawiali nam dwój i żeby nigdy, nigdy nie chorowali.
Żeby mieli cierpliwość w nauczaniu dzieci, które mniej zapamiętują w większym czasie. I żeby mieli dużo pieniędzy.
I żeby po prostu byli zawsze w dobrym humorze.
Życzy klasa czwarta A.